Często się słyszy, że dolar rządzi światem. Systemem, który w głównej mierze zdecydował o tym, był system z Bretton Woods. Miał zapobiec przedwojennym kryzysom inflacyjnym i podkreślić dominującą rolę USA nad światem. W dzisiejszym odcinku z cyklu Andrzej Włusek – Historia poza horyzont postaram się przybliżyć kulisy działania systemu, który spowodował, że dolar stał się najważniejszą walutą świata, narzucając tym samym innym swoją dominującą rolę. Andrzej Włusek, Historia poza horyzont. Podczas trwania II wojny światowej Amerykanie w głównej mierze byli zainteresowani tym, aby utrzymać rosnącą gospodarkę i ekspandować gospodarczo na cały świat. Jednak nauczone wydarzeniami, które nastały po I wojnie światowej, czyli masowym kryzysom gospodarczym w krajach przegranych oraz niechęci do dalszego zadłużania się krajów sojuszniczych, postanowiły jeszcze przed zakończeniem wojny zapewnić sobie warunki, które pozwolą uniknąć powtórki. Już w 1943 roku na konferencji w Atlantic City przedstawiciele USA podjęli rozmowy w celu utworzenia międzynarodowego systemu walutowego, pozwalającego uniknąć tych problemów i zarazem dać im przewagę gospodarczą nad innymi państwami. Już w następnym roku zebrała się kolejna konferencja, tym razem w Bretton Woods, której głównym celem było określenie zasad powojennego systemu walutowego. Powrót do systemu monetarnego opartego na kruszcach nie wchodził już w rachubę. Dlatego przedstawiono propozycję utworzenia ponadnarodowej władzy finansowej. W konferencji udział wzięły państwa sprzymierzone, w tym Związek Radziecki. Jednak główny spór wybuchł na linii Londyn-Waszyngton, gdzie obie strony forsowały swoje pomysły. Amerykański plan White'a przewidywał utworzenie funduszu stabilizacyjnego, gdzie państwa członkowskie miały wnosić wkład w złocie, które miało być bardzo tanie. Miano powołać specjalną jednostkę pieniężną Unitas o wartości 10 dolarów, a państwa członkowskie zobowiązane były do pilnowania sztywnego kursu swojej waluty w stosunku do Unitas, czyli praktycznie do dolara. Tym samym fundusz miał ogromny wpływ na politykę gospodarczą krajów członkowskich. Brytyjczycy natomiast mieli inne zdanie. Keynes, będący ich przedstawicielem, zakładał powołanie Międzynarodowej Unii Clearingowej z kapitałem wyższym niż to przewidywał White i większym zakresem suwerenności w kształtowaniu swojej polityki gospodarczej. W przeciwieństwie do Amerykanów złoto miało być drogie, a jego cena tak samo podobnie jak kursu międzynarodowej jednostki Bancor miała się kształtować swobodnie, bez powiązania z jakąkolwiek walutą narodową.
Przedstawiciele Stanów Zjednoczonych byli jednak nieugięci i narzucili innym kompromis. Amerykanie zrezygnowali z Unitasa i Bancora, zakładając, że w przypadku jednostki bankowej dolar stanie się walutą uprzywilejowaną i ponadnarodową. System nie przewidywał wymienialności na złoto, gdyż zakładał przywrócenie wzajemnej wymienialności walut według sztywnych kursów, co stało się istotą nowego systemu. Organami nadzorczymi i zarządzającymi został powołany w tym celu Międzynarodowy Fundusz Walutowy oraz Bank Światowy, które stając się agentami ONZ złamały zasadę równości państw, gdyż będąc przedsięwzięciami finansowymi, liczba głosów poszczególnych krajów miała zależeć od wysokości wkładu. Takie posunięcie stanowiło poważny wyłom w zasadach przyjętych w prawie międzynarodowym. Amerykanie zgodzili się, aby na czele Międzynarodowego Funduszu Walutowego stał zawsze Europejczyk. Jednak wdrożony przez nich słynny Plan Marshalla powodował, że to właśnie oni mieli decydujący wpływ na finanse światowe. W latach 1943-47 Amerykanie poprzez UNRRA pozbyli się nadwyżek dóbr wytworzonych w ramach zbrojeń, ratując tym samym swój rynek, gdyż rzucenie tych dóbr doprowadziłoby do nadprodukcji w Ameryce. Jednak to nie wystarczyło, aby zażegnać widmo kryzysu nadprodukcji i Amerykanie wyszli z pomysłem powojennej odbudowy Europy. W 1947 roku przedstawili Plan Marshalla, który przewidywał pomoc kredytową dla krajów europejskich zniszczonych wojną. Celem była odbudowa rynków i nakręcenie koniunktury na amerykańskie produkty w Europie. Stany wydały na ten cel 17 miliardów dolarów, a kraje, które zdecydowały się skorzystać z tej pomocy, z racji niewymienialności ich waluty, musiały się zrzeszyć w Organizacji Europejskiej Współpracy Gospodarczej. Zmieniająca się sytuacja w Azji, czyli zwycięstwo komunistów w Chinach, spowodowało, że Japonia stała się również beneficjentem tego programu. Aby utrzymać system monetarny w ryzach, układ z Bretton Woods zapewniał utrzymanie sztywnych kursów walutowych. Teoretycznie każdy powinien bronić sztywnego kursu swojej waluty wobec wszystkich pozostałych walut. Ale wszyscy robili to tylko względem dolara. Powodowało to, że rząd USA był jedynym, który nie musiał troszczyć się o kurs swojej waluty. W 1947 roku Amerykanie niespodziewanie zmienili zasady, iż będą wymieniać banknoty dolarowe na złoto.
Przez co inne waluty miały być wymienialne na dolary, które z kolei miały być wymieniane na złoto. Taki ruch pozwolił Stanom Zjednoczonym uniknąć problemów związanych z wysokim deficytem, które inne kraje przypłaciłyby załamaniem walutowym i inflacją. Amerykanie dzięki tej zmianie mogli drukować dolara i wypychać go za granicę, gdyż dolary przez długi czas były chętnie przyjmowane, ponieważ ich sztywnego kursu bronił system z Bretton Woods. Pieniądz ten, będąc za granicą, był traktowany przez banki centralne jako pokrycie i doprowadzał do wzrostu emisji lokalnych walut, co powodowało w tych krajach wzrost cen. Stany Zjednoczone stworzyły system, w którym inflacyjne skutki amerykańskich deficytów budżetowych były eksportowane za granicę. Zatem Amerykanie, drukując pieniądz na potęgę, powodowali inflację, ale nie u siebie, a w innych państwach. Inflacja ta była dość bezpieczna dla amerykańskiej gospodarki, gdyż dzięki sztywnemu kursowi wzrostu cen nie towarzyszyła deprecjacja zewnętrzna, czyli spadek cen towarów. Dzięki temu Stany Zjednoczone stawały się krajem dość tanim, co wpływało na konkurencyjność ich gospodarki względem reszty świata. Taki stan rzeczy został wyhamowany przez powstanie EWG, które to de Gaulle chciał wykorzystać do wyrwania się Europy Zachodniej spod dominacji amerykańskiej. W 1958 roku większość walut europejskich stała się w końcu wymienialna. Jednak to amerykański dolar nadal wiódł prym. Amerykanie przywrócili w 1947 roku wymienialność dolara na złoto po historycznej rooseveltowskiej cenie z 1934 roku, czyli 35 dolarów za uncję. Tymczasem w ciągu następnych 30 lat poziom cen w Stanach Zjednoczonych wzrósł o około 100%. Jeśli wszystko podrożało tak bardzo, a złoto nie, oznaczało to, że złoto stało się nienaturalnie tanie. Amerykanie oparli swoją politykę monetarną o niskie ceny złota i skutecznie bronili tego planu. Skoro bowiem dolar miał być równie dobry jak złoto, nie można było go zdewaluować. Wiadomo było jednak, że Stany Zjednoczone nie zdołają robić tego w nieskończoność. Pewnego dnia zmienią politykę i wówczas złoto bardzo podrożeje. Władze innych państw postanowiły skorzystać z sytuacji i zaczęły skupywać tanie złoto. Tak jak w pierwszej połowie lat 50. partnerom Stanów Zjednoczonych wystarczała świadomość, że istnieje możliwość wymienić dolara na złoto, tak później coraz częściej rzeczywiście żądali takiej wymiany. W tym czasie międzynarodowy rynek złota odbudował się w Londynie, a nie w Stanach Zjednoczonych. Ogromny wpływ na to miały wprowadzone jeszcze przez Roosevelta ograniczenia dotyczące posiadania złota w USA. Amerykanie oczywiście pilnowali ceny złota, która miała oscylować w granicach 35 dolarów za uncję.
Jednak kruszec dzięki ogromnemu popytowi i niskiej cenie miał tendencję do natychmiastowego wzrostu jego cen. Gdy tylko pojawiało się takie zagrożenie, to Amerykanie od razu rzucali na rynek ogromne ilości złota, czym zbijali ceny. Oznaczało to jednak, że Stany Zjednoczone pozbywają się stopniowo swojego złota. Proces ten zaczęto określać mianem wykrwawiania dolara. W 1961 roku sytuacja na londyńskim rynku złota stała się już tak napięta, że Amerykanie musieli wpłynąć na swoich partnerów. W celu ratowania ceny złota i dolara powstał Golden Pool, organizacja skupiająca kilka najbogatszych krajów świata, które wspólnie z Amerykanami miały odtąd pilnować ceny złota. W połowie lat 60. inflacja w Stanach Zjednoczonych nabrała tempa, które to zaniepokoiło władze Rezerwy Federalnej. Spowodowane było to w głównej mierze wojną w Wietnamie, rozrastającą się polityką socjalną i wyścigiem w kosmos, który miał udowodnić wyższość Stanów Zjednoczonych nad Związkiem Radzieckim. W 1966 roku prezes Rezerwy Federalnej Martin McChesney przystąpił do walki z inflacją, stosując tzw. regulator Q. Mechanizm ten pozwalał rezerwie w sytuacji zagrożenia inflacją reglamentować oprocentowanie depozytów bankowych. Metoda ta była ogromnym zagrożeniem dla banków, dlatego też przeniosły swoje operacje dolarowe do Europy. Dzięki temu, że inne waluty stały się wymienialne, o czym wspomniałem wcześniej, powstał rynek eurodolarowy. Oznaczało to, że banki wyszły spod kontroli banku centralnego. Czyli robiły interesy w walucie jakiegoś kraju na taką skalę, że macierzysty bank centralny tracił kontrolę nad kształtującą się tam stopą procentową. Europejskie banki centralne nie widziały zagrożenia, gdyż co prawda robiono operacje na ich terenie, ale w dolarach. W ten sposób stworzono drogę ucieczki spod władzy banku centralnego. Doświadczenie to miało poważne następstwa w kolejnych dekadach, skutkując stopniowym zmniejszeniem się kontroli władz państwowych nad międzynarodowymi przepływami kapitału. Niestety, wbrew przewidywaniom banków centralnych w Europie, napływ dolara w 1966 roku destabilizował jednak waluty europejskie. Zaczęło docierać, że nadchodzi poważny kryzys systemu z Bretton Woods. Pierwszą reakcją była spektakularna dewaluacja funta w listopadzie 1967 roku.
Kraje zrzeszone w EWG zaczęły myśleć nad unią walutową, która mogłaby być gwarancją stabilności kursu. W 1968 roku doszło do dramatycznego przesilenia na rynku złota. W następnych latach kolejne dewaluacje i rewaluacje walut następowały coraz częściej. W końcu sierpnia 1971 roku, po nieudanych próbach opanowania inflacji w Stanach Zjednoczonych metodami administracyjnymi, prezydent Richard Nixon zawiesił wymienialność dolara na złoto. W tym czasie zapasy złota w Forcie Knox pokrywały zagraniczne zobowiązania Stanów Zjednoczonych jedynie w 19%. W grudniu 1971 roku dolar został zdewaluowany, a system z Bretton Woods został zastąpiony układem smithsoniańskim. Układ ten poszerzał zakres tolerancji wahań kursów walut z 1% do 2,25%. W 1976 roku podczas konferencji IMF w Kingston na Jamajce dokonano demonetaryzacji złota, rezygnując z wyznaczenia jakichkolwiek oficjalnych parytetów. Od tej pory złoto stało się towarem, którego cenę ustalał rynek światowy. Rozpad systemu z Bretton Woods stał się zarzewiem kryzysów naftowych lat 70., ponieważ dobra koniunktura pierwszych dekad powojennych oparta była na taniej energii. Ceny ropy naftowej były niskie i stabilne. Opierały się na umowie zawartej przez kompanie naftowe jeszcze w 1928 roku. Póki dolar był stabilny, kraje produkujące ropę akceptowały taką sytuację. Po załamaniu dolara postanowiły jednak przejąć inicjatywę. W 1973 roku pod pretekstem ukarania Zachodu za poparcie Izraela w wojnie Jom Kippur państwa OPEC podniosły czterokrotnie cenę ropy. Spowodowało to kryzys gospodarczy, którego główną cechą było to, że jednocześnie trwała inflacja napędzana wzrostem cen energii, czyli coś podobne co mamy dzisiaj. Pod koniec lat 70. wybuchł drugi kryzys naftowy. Tym razem jego zarzewiem była rewolucja w Iranie i upadek szacha. Załamanie się systemu z Bretton Woods spowodowało kilka znacznych zmian. Po pierwsze, rozpowszechnienie się płynnych kursów walut. Po drugie, wykształciła się dominująca do dziś strategia polityki pieniężnej, czyli tak zwana strategia celu inflacyjnego, w której ten cel staje się nową kotwicą dla działalności banków centralnych. Definitywne odejście kreacji pieniądza od kruszcu spowodowało, iż systemy pieniężne zaczęły opierać się na zaufaniu do państwa, które ten pieniądz kreują. Mimo upadku systemu z Bretton Woods można śmiało powiedzieć, że świat nadal żyje w jego cieniu. Dolar jest ciągle główną walutą rezerwową świata i to w tej walucie dokonuje się transakcji na najważniejszych towarach i surowcach na światowych rynkach.
Jednak słabnąca pozycja Stanów Zjednoczonych na świecie, jak i rosnące w siłę Chiny pokazują, że supremacja tej waluty jest zagrożona. Ostatnie wydarzenia geopolityczne pokazują, że coraz więcej państw odchodzi od dolara na korzyść innych walut, nie bojąc się związanych z tym konsekwencji. Tradycyjnie już chciałbym Cię prosić o wsparcie. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest warte Twojej uwagi, to wesprzyj mnie poprzez Patronite lub cyfrowe postawienie kawy. Link znajdziesz w opisie. Oczywiście przy okazji zostaw łapkę w górę i komentarz. Jednak zanim zakończę, chciałbym Cię zaprosić do obejrzenia innego mojego materiału z zakresu historii gospodarczej na kanale Andrzej Włusek Historia poza horyzont, czyli o bankructwach największego imperium. Kliknij ekran końcowy, a zostaniesz przeniesiony do tego filmu. Życzę miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku.